Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu organizuje szkolenia redukujące punkty karne. Oferta skierowana jest do kierowców, którzy naruszyli przepisy ruchu drogowego. Dzięki udziałowi w szkoleniu można zmniejszyć ilość punktów karnych, a co za tym idzie ograniczyć ryzyko utraty prawa jazdy. W związku ze zmianą przepisów szkolenia te będą organizowane jeszcze tylko przez kilka miesięcy. Udział w takim szkoleniu może w wielu przypadkach decydować o przyszłości kierowcy i zachowaniu przez niego uprawnień. Szkolenia redukujące punkty karne odbywają się cyklicznie. Kolejne dwa zaplanowano na marzec.
W związku z tym, że nastąpiły zmiany w przepisach o ruchu drogowym, między innymi dosyć mocno zaostrzono taryfikator, jeżeli chodzi o wykroczenia drogowe, ale również pojawiły się restrykcje, jeżeli chodzi o punkty karne, czy możliwość redukcji punktów karnych. Nowe przepisy, można powiedzieć, na przyszłość wykluczają możliwość przeprowadzania kursów przez wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego, gdzie można było sobie punkty karne zbyć. Niemniej jednak jeszcze do września taka możliwość istnieje. Dlatego też y, wszystkich zainteresowanych, którzy niestety zdarzyło się, że przekroczyli przepisy ruchu drogowego, zostali ukarani mandatem i punktami karnymi, informujemy, że taka możliwość jeszcze istnieje.
Wszelkie szczegółowe informacje dotyczące kursów redukujących punkty karne dostępne są na stronie internetowej Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu.
Przypomnę, że raz na pół roku, raz na sześć miesięcy każdy może po prostu przystąpić do kursu w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego i po odbyciu takiego kursu sześć punktów jest redukowanych, sześć punktów karnych. I przypominam, taka możliwość będzie jeszcze do września tego roku, dlatego ci, którzy, którym się zdarzyło złamać przepisy ruchu drogowego, zostali ukarani, taką możliwość jeszcze będą mieli do września, aby w tak Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego odbyć to szkolenie.